Witaj, Jasiu.
Witam.
Miałem okazję trochę poglądać Ciebie na sali. Dzisiaj trenowałeś z Dorotą godziną. Taki trochę trening techniczny, lekki sparring. Dorota wspominała, że sparujecie ze sobą. Opowiedz troszkę o tych sparingach.
No od jakiegoś czasu zaczęłyśmy ze sobą więcej sparować. Dorota teraz się przygotowuje do gali DSF Kickboxing Challenge, tak więc staram się jej wspomóc ją jak najbardziej, jak najlepiej potrafię, tak więc dajemy z siebie wszystko na tych sparingach. Ostatnio zaczęłyśmy sparować troszeczkę mocniej. A ja po powrocie z nadmorskiej pracy z dzieciakami właśnie teraz w Węgrowie wyjechałyśmy na zgrupowanie w Węgrowie. A dwa razy powiedziałam w Węgrowie.
Nie, nie szkodzi. Ale wiem, że to po prostu promujemy Węgrów.
<laughs> Węgrów jest naszym przyjacielem na zgrupowaniach.
Fajne są zgrupowania w Węgrowie.
<laughs> Zawsze, zawsze bardzo.
Węgrowie w Węgrowie.
<laughs> W Węgrowie mamy <laughs> zgrupowania, które się odbywają w Węgrowie. <laughs> Mocne sparingi na zgrupowaniu, tak więc byliśmy bardzo zadowolone, zwłaszcza że dawno ze sobą nie sparowałyśmy. Mieliśmy tam miesiąc przerwy. Bardzo fajnie, dlatego że oprócz tego, że ja pomagam Dorocie, to zawsze każdy sparing dla mnie to też jest jakiś krok do przodu, bo jednak jest dużo mocniejszą i bardziej doświadczoną zawodniczką ode mnie.
No właśnie, porozmawiamy troszkę o tobie, ale poczekaj, jeszcze dokończmy może temat tutaj waszych sparingów. Dorota mówiła, że jesteś silną zawodniczką, taką nieprzewidywalną, bardzo wysportowaną i że sprawiasz jej trochę problemów.
Tak, poza tym też jestem wysoka, więc to też jest mój mocny atut.
Mhm.
Dorota rzadko ma zawodniczki, które są w wzroście podobnym do jej wzrostu. Tak więc no, cały czas mi powtarza, że jestem niewygodna, że jestem silna i że lubi ze mną posparować.
Czyli w sumie współpraca bardzo owocuje w jedną i w drugą stronę.
Tak, bardzo sobie cenię współpracę z Dorotą. Jak zaczynałam trenować kickboxing, nigdy nie przypuszczałam, że skończymy na jednej sali <laughs> i będziemy razem sobie pomagać.
A powiedz w takim razie, jak na twoje oko Dorota jest przygotowana? Jak ty to odbierasz?
Myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Nie obijamy się na treningach, dajemy z siebie wszystko, więc jeszcze jest 3 tygodnie. Dorota będzie w dobrej formie na gali.
No dobrze, a teraz trochę opowiedz mi o sobie. W tej chwili właśnie przygotowujesz się do jakiegoś startu, no bo wróciłaś z nadmorza, troszkę przerwy, jak tam jakby mniej trenowałaś, teraz wracasz do treningu, pomagasz Dorocie. Co u ciebie słychać generalnie?
Póki co takim pierwszym planem jest wystąpienie na Pucharze Polski Low Kick w listopadzie, a dalsze starty właśnie z trenerem nad nimi powoli myślimy, więc na dniach się okaże, co dalej.
Czyli pierwszy start w październiku, tak?
Listopad.
Listopad. No to jest jeszcze trochę czasu, więc tak generalnie twoje przygotowania, to jak masz jakiś start, ile trwają, jak to wygląda, jaki to jest okres przygotowań?
Jeszcze chwilka.
Znaczy my jesteśmy cały czas na salce, więc to jest cały czas jakieś przygotowywanie.
No tak.
No teraz powoli planujemy, no i
I później już będą już konkretne starty, to też czy te przygotowania się troszkę różnią od startu? Czy zazwyczaj jest to samo, tylko w innym miejscu?
zawsze tylko te treningi są inne, tak? Przy startach właśnie skupiamy się więcej na sparingach i na łapaniu takiego kontaktu i pracy w parach.
Mhm.
Wcześniej jest dużo techniki, wzmacniania. Ja teraz ogólnie, mimo tego, że byłam na wyjeździe, cały czas mocno trenowałam, z tym, że sama <laughs> każdą wolną chwilę poświęcałam tak naprawdę na trening, tak więc cały czas trzymamy formę.
No właśnie, jak to jest, jak tak, już znacie swoje organizmy, czy nie czujesz w pewnym momencie już takiego zmęczenia?
Czasem się czuję, czasem się odpuszcza na chwilę, roztrenuję się, ale zdarza się to rzadko.
Mhm.
Nie jesteśmy też mocno przetrenowani, jesteśmy dobrze prowadzeni i zawsze...
No właśnie, to jest bardzo istotne, tak, żeby się nie spalać.
Dokładnie. Trener Siegoczyński wie, co z nami robi, tak więc nie ma z tym żadnego problemu.
Dzięki wielkie za tą krótką wypowiedź. W takim razie zapraszam wszystkich do oglądania sparingu. Jest co oglądać i do zobaczenia na kolejnym treningu.
Do zobaczenia, zapraszamy. <laughs>
Dzięki.